Jak to się łączy? Świetne pytanie i warto w tym momencie się zatrzymać i powiedzieć sobie w ogóle, o co chodzi z tymi zamkami w płycie warstwowej. I teraz tak, zaczniemy od takiego zamka podstawowego. Zamek podstawowy, czyli zamek standard. To jest ta płyta, którą najczęściej kupujecie u mnie na ściany i to jest taki zamek. Zamek typu pióro wpust. Męski, żeński, męski, żeński, dla porządku. I teraz tak, co w tym zamku jest ważne? Ważne jest to, że możemy tą płytę montować w pionie, czyli w ten sposób, w poziomie, ale uwaga, w poziomie dokładnie tak, żeby te tutaj wypustki były od dołu, a tutaj te komory od góry. Druga płyta ścienna, zamek z ukrytą komorą. To jest ten zamek. Zobaczcie, tak on wygląda w przekroju. Płyta też do montażu pionowego i poziomego i też ważne, żeby w ten sposób zamontować, jak pokazuję. I tutaj ważna uwaga, bo tą płytę kręcimy z jednej strony, w związku z powyższym taka podkładka przychodzi w tym miejscu. Tu kręcimy dwa wkręty i zasłaniamy to płytą. Tak to wygląda. Trzeci zamek płyty ściennej. Trzeci zamek już specjalistyczny, płyta mroźnicza albo płyta chłodnicza. To jest płyta bezuszczelkowa, która ma zamek frezowany wielokomorowy. Tak ten zamek wygląda. Płyta, jak sama nazwa wskazuje, może być montowana poziomo, pionowo, przede wszystkim na mroźniach, na chłodniach, tego typu obiektach specjalistycznych. Uwaga! Nawet z kontrolowaną atmosferą, czyli nawet tam, gdzie wypompowujemy powietrze, na przykład wpompowujemy jakiś gaz, bo chcemy, żeby te warzywka, które kupujemy potem w markecie, nadal wyglądały pięknie, nie miały pomarszczonych skórek i tak dalej. No i płyta kolejna to płyta dachowa. Płyta dachowa w standardowych okładzinach metalowych albo tak jak tutaj widzicie z fiberglassem. Co jest ważne przy tej płycie, nie zapominać o kalotkach, czyli o tej podkładce, która rozkłada nam obciążenie wkręta na większą powierzchnię i wtedy co zyskujemy? Po pierwsze, nie wdusisz tutaj wkrętem, nie zrobisz takiego otworku wklęsłego, gdzie woda będzie się tobie lać. Najprawdopodobniej nie będziesz musiał tej płyty dokręcać drugi raz, no i będzie ona się lepiej trzymać. No i ta płyta ma okładziny, tak jak tu widzicie, fiberglassowa. Tutaj okładzina z aluminium. Przy tych płytach ważne jeszcze też, przy tych dwóch występuje profil plastikowy do połączenia od dołu. No i płyta standardowa z okładziną metalową. Tak wygląda dachowa. Do każdej z tych płyt, tak jak mówiłem, bierzecie co? Kalotkę. Polubcie, przekażcie, zadajcie pytania, jeżeli chcecie coś jeszcze o tych płytach wiedzieć. Grzesiek Engelbrecht, pozdrawiam, cześć.